Są nowe informacje w sprawie Karola W., który w Oleśnicy ukradł policjantom radiowóz i uciekał przed nimi. 32-latek, jak się zaostrza się konflikt pielęgniarek z dyrektorami szpitali w Małopolsce i Świętokrzyskiem. Chodzi o wykształcenie pielęgniarek i pensje, których podwyższenie było obiecane, ale większość pielęgniarek podwyżek nie dostała. Konrad Borusi. Nawet o 100% więcej będą płacić mieszkańcy spółdzielni w Zambrowie za ciepło. Trudno się pogodzić z tak dużą podwyżką, dlatego mieszkańcy żądają interwencji. Mateusz Grzymkowski z nami. Mateusz. I teraz informacje z zagranicy. Joe Biden wybiera się z wizytą do Polski. Amerykański prezydent, odpowiadając na pytania dziennikarzy, potwierdził, że przyleci do Polski, ale nie zna jeszcze dokładnej daty podróży. Według informacji CNN i NBC News z zeszłego tygodnia prezydent Stanów Zjednoczonych rozważa wizytę w Europie, w tym w naszym kraju, pod koniec lutego, w rocznicę zbrojnej rosyjskiej napaści na Ukrainę. Rosja szykuje się do większej wojny, a jej cele w Ukrainie pozostają niezmienne, ostrzega sekretarz generalny NATO. Podczas swojej wizyty w Korei Południowej Jens Stoltenberg zaapelował o większe zaangażowanie w pomoc militarną Ukrainie, bo jego zdaniem zaopatrzenie Ukraińców w broń do obrony przed rosyjskim najeźdźcą to jedyny sposób na szybsze doprowadzenie do zakończenia wojny w Ukrainie. Nie będzie amerykańskich myśliwców F-16 dla ukraińskiej armii, ale będzie wizyta amerykańskiego prezydenta w Polsce, o czym mówiliśmy i potwierdzają to CNN i NBC News z zeszłego tygodnia. Mówią o tym właśnie, że prezydent planuje przyjechać do Europy, w tym między innymi do Polski. Jest nacisk na Pentagon, aby wysłać myśliwce F-16. Polska ponoć jest gotowa je przekazać, a wszystko skoordynuje NATO. Kijów spodziewa się, że myśliwce z Zachodu otrzyma już wkrótce. O szczegółach Maciej Warsiński. Zatem kwestia myśliwców F-16 dla Ukrainy jest otwarta, ale zapadła już decyzja w kwestii Leopardów. Kraje NATO wyślą do Ukrainy Leopardy.